Czemu zdecydowałem się robić rekonstrukcję ACL-a prywatnie? O tym zdecydował tak naprawdę jeden czynnik, czyli sama charakterystyka urazu. Przy zerwaniu ACL-a często są jeszcze jakieś inne uszkadzane struktury, najczęściej łąkotki czy więzadło poboczne piszczelowe. Ja na moje szczęście miałem uszkodzone samo więzadło krzyżowe przednie, ale w tym szczęściu też mogą być nieszczęścia. Termin w Środzie Wielkopolskiej 15 miesięcy, szpital imienia Degi w Poznaniu 1168 dni. Przy moim uszkodzeniu izolowanym, rzadszym uszkodzeniu, czekanie 15 miesięcy na zabieg refundowany przez Narodowy Fundusz Zdrowia mogłoby się okazać błędem, z tego względu, że mógłbym nawet przypadkowo przy funkcjonowaniu przez określony czas uszkodzić sobie coś dodatkowego, a bym miał wpisane rekonstrukcję tylko więzadła bez żadnych innych struktur. Wiem, bo dostaję od Was masę wiadomości, że są osoby, które poszły prywatnie na wizytę do ortopedy w celu zdiagnozowania u nich urazu i ten sam ortopeda załatwił bez żadnego westchnienia termin. Naprawdę cieszę się, że niektórym z Was się udało i dostaliście termin bardzo szybko, co nie zagrażało pogorszeniu się stanu tego kolana, ale no nie każdemu to wychodzi. Dlatego dziękuję teraz za uwagę.